Miłość, czyli boskie ponad. Choć działa tu na ziemi w niskości, pełna ponad jest. Wznosi się ponad nasze emocje, słabości, przyzwyczajenia, ponad to, co wlewa w nasze serca pożądania pieśń. To ponad wydaje się naiwne, czasem niepotrzebne, szczególnie gdy ten drugi nie potrafi docenić go. Jest w nim bowiem zaparcie się siebie, zrobienie czegoś więcej. Jest w nim wysiłek, bardzo konkretny koszt, ale tak naprawdę w tym ponad dotyka nas sam Bóg. W tym ponad ze Stwórcą łączymy się, bo w nim objawia się Jego świętość, Jego niezwykłość. W nim ukazujemy światu, że On doskonały jest.